Moi drodzy, wyszedł nam odcinek 66, 7, który jest częścią pierwszą. Dzisiaj obejrzymy sobie go od tyłu i zobaczymy, czy są tam i chyba są sekrety, które będziemy dzisiaj odkrywać. Razem ze mną usiądźcie wygodnie, zapraszam do lajkowania. Lecimy. Mała analiza tegoż filmu również, także zapraszam, lecimy z tym tematem. Wow. Od nowa, ależ to jest głośno. Patrzcie, mamy Tytana, który sobie wrzucił tą rękę Skibidi Toilet z piłą i będzie tutaj Tytan kamera ostro pokiereszowany. Pewnie stawiał czoła temu naukowcowi. Ale takie dźwięki są dość groźne. Naukowiec się nam tu pojawił, Skibidi Toilet. <clears throat> Tu mamy tytanów, którzy walczą z Skibidi Toilet, czyli tytani jednak nie zginęli, jak widzicie, co zostało ostatecznie potwierdzone. Ten sobie tutaj wziął tę rękę jedną z Skibidi Toilet. Ciekawe, że coś takiego mogą robić, że oni są kompatybilni jakby ze sobą. Tu mamy naszego tego mafia gangsta Skibidi Toilet, który się pojawił w 26 odcinku już wcześniej. I on tutaj kwasem jeszcze potraktował tego Large'a kamerę. Powiem wam szczerze, że Large kamera to jest najbardziej smutne postacie w tej serii, bo one zazwyczaj przedstawione są jak zginą, tak? Jak zostają zniszczone. Fajnie, że mają te jetpacki takie, które pozwalają być im bardziej mobilnymi postaciami. Tutaj tego kierowcę też zniszczyli, nie? Tu był wybuch, którego były Skibidi Toilety, nie? I tu uciekają. Tam się pojawił naukowiec przez chwilę. W ogóle wiecie, co trzeba wziąć pod uwagę? Że ten naukowiec, znaczy sekretny agent, jak on się pojawił, też w tym miejscu, gdzie się pojawił ten mafia, nie? To jest to samo miejsce. Mafia się tam pojawił.
Gdzieś tutaj, nie? No, on był na tym silosie. Także słuchajcie, no powiem wam szczerze, że jeżeli chodzi o ten odcinek, to spodziewam się, że na shortsach jeszcze dowiemy się o wiele więcej, natomiast jest tu wiele znowu niewiadomych. Moim zdaniem wyjaśniło się to zdjęcie, które widzieliśmy w 66, ten obraz. On okazał się być fejkowym obrazem, czyli tak naprawdę miałem rację, udało mi się to bardzo dobrze przewidzieć, że Tytani tak naprawdę nie zginęli, no bo to było naprawdę grubymi nićmi szyte. I istnieje szansa, że pojawi się nam G-Man, który jest być może klonem, bo teraz pytanie, czy nasz mafia, gangsta Skibidi Toilet, czy on jest klonem, czy po prostu on przetrwał i został po prostu ulepszony i tyle. Tutaj tego nie wiemy, bo jeżeli odpowiemy, jeżeli będzie tak, że to jest klon, to znaczy, że G-Man, jest szansa, że G-Toilet będzie w stanie się pojawić, jest na to szansa. Natomiast tak naprawdę nie wiemy tego do końca. Widzimy, że oni zaczęli ten kwas już naprawdę bardzo, ale to bardzo używać, już tak bardziej tak jako broń taka dla Skibidi Toilet. Natomiast Tytan, kamera jest najlepszym gościem, najmocniejszym i najwytrzymalszą postacią obecnie w tej serii. Tylko że wydaje mi się, że on po prostu nie wytrzyma tego wszystkiego, jego rdzeń jest uszkodzony, stracił dłoń, która już teraz jest zastąpiona przez część Skibidi Toileta. Natomiast zobaczymy. Nie było tu TV Manów, więc nie było jakichś takich rozmów, które byśmy mogli od tyłu odkryć, więc to jest taki minus tego. Natomiast tutaj jest też, tak jak mówię, TV Mani też moim zdaniem są jakoś... Moim zdaniem jest, mam wątpliwości co do TV Manów, czy oni rzeczywiście są do końca dobrzy. Bo może tak być, że właściwie to nie. I oni mogą współpracować z sekretnym agentem, bo to jest takie, dość są połączeni, są tak, można dostrzec taką podobieństwo między sekretnym agentem a TV Manami. Wydaje się, że prawdopodobnie będziemy mieli do czynienia z ulepszonym Tytanem nie w 67 albo w drugiej części po prostu 67. Najwidoczniej to było najbardziej prawdopodobnym jest to, że Tytan TV Man będzie w stanie uratować Tytanów albo im chociaż pomóc. Tak to mniej więcej wygląda. Ewentualnie w jakiś sposób weźmie ich części i Rozumiecie, dobije ich, weźmie ich części i on się wtedy stanie takim jednym super postacią, bo jak widzicie, jest możliwość, bo ten Tytan Kamera wziął sobie część i wprawił jako swoją, więc istnieje prawdopodobieństwo, że będziemy mogli się, te części z Tytanów będą w stanie się jakoś połączyć z TV Manem. Także czekam na to z niecierpliwością. Ciekawe jest też, czy TV Mani nie wykorzystają jakoś sytuacji. Nie zapomnijmy o astrotoaletach, które gdzieś tu sobie są prawdopodobnie i też czekają na pojawienie się, bo nie widzieliśmy go ich od którego odcinka? 57 czy 58 być może, bo 57 to był chyba uratowanie Tytana, głośnika, a 58 to była ta baza Skibidi Toilet i tam widzieliśmy chyba te toalety. Tak w ogóle to szkoda mi tego kierowcy kamery, który został zniszczony tym przez tego Skibidi policjanta. Natomiast no, czekaliśmy 8-7 dni na ten odcinek, jest bardzo fajnie. U Booma jest wszystko w porządku, przeprowadził się, więc prawdopodobnie część drugą dostaniemy również w listopadzie i za 7-8 dni, więc to jest mega fajne. Pytanie, czy będzie część trzecia. Ja spodziewałem się, że ten odcinek będzie nieco dłuższy, on trwa minutę 40, można powiedzieć, sekund, więc nie jest to mega długa część. Zobaczymy w ogóle, jak short zostanie zrobiony, czy short będzie podzielony na dwie części, bo short do 60 sekund, no to się nie zmieści to wszystko. Jestem ciekaw, jak Boom zrobi z shortem. Być może będzie inaczej to przedstawione, albo podzieli na dwie części. Jestem bardzo, bardzo ciekaw, co się wydarzy. No ale już teraz czekamy na Tytana TV Mana i myślę, że Tytan Kamera nie przetrwa tej walki z naukowcem. Naukowiec raczej będzie starał się znaleźć coś jeszcze, jakąś pułapkę zastawić na te tytany. Prawdopodobnie astrotoalety będą chciały mu pomóc. Moi drodzy, to tyle. Sprawdźcie kolejne odcinki i do zobaczenia.